Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj w zupełnie innej scenerii. Jak widać, ale oczywiście od samochodu nie odchodzę. Wrócimy do samochodu. Mam nadzieję, że w czwartek Jarek się zgodzi, żeby wejść do auta i poprowadzimy fajny, myślę, odcinek, bo Jarka poznałem na treningach. Anonimowa w zasadzie postać dla kibiców, ale za to ma bardzo duże pojęcie, jeżeli chodzi o taktykę. Mam nadzieję, Jarek, że wchodzimy w czwartek do samochodu i będziemy opowiadać o tym, co się w Widzewie dzieje. Tak jak Jarkowi powiedziałem, Jarek może sam ustalić zasady, jakie będą. Nie wycofuj się, Jarek, z tego. Jeżeli chodzi teraz dalej, chciałbym pozdrowić pana, który mnie zaczepił dzisiaj w Biedronce na Radogoszczu. Pozdrawiam serdecznie. Chciałem przede wszystkim przeprosić pana, który robił ze mną zdjęcie po meczu. Wiesz, byłem zaskoczony zdecydowanie takim obrotem sprawy, że wiesz, że ktoś będzie chciał ze mną sobie robić zdjęcie, nie? I następnym razem, jak mnie zaczepisz, to sobie pogadamy. Sorry, że nie poświęciłem ci czasu, ale bardzo doceniam taki ruch. Jeżeli chodzi teraz tak, w pewnym momencie, kiedyś obiecałem, że Sławomirowi Klimaszewskiemu zrobię zegar. No to Sławek, powiem Ci, że to wygląda tak w tej chwili. Oczywiście nie ma mechanizmu zegarowego, to będzie jeszcze pomalowane farbą, ale wygląda to tak. Trochę się namęczyłem z wyżynarką, trochę musiałem pojechać, to trochę mnie kosztowało. Nie każcie mi tego robić drugi raz, ale tutaj będziesz miał zegar, mechanizm zegarowy zrobiony i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Jeżeli chodzi o mecz i o całą resztę, we wtorek nagrywam odcinek. Powiem więcej, miałem go nagrać dzisiaj, wczoraj, ale nie. Nagram to we wtorek i pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Na razie.